Od marca dizi zmienia się w Novelas +1. Nowa nazwa, jeszcze więcej emocjonujących seriali. Miała wszystko, czego można chcieć. Urodę, bogactwo i miłość.
Katastrofa samolotu. Musisz wziąć się w garść. Dla Omera.
Co ma zrobić, żeby odzyskać dawne życie?
Ktoś zamknął moje serce w pudełku razem z jakąś tajemnicą. 12 lat życia w kłamstwie.
Serial W sieci kłamstw. W serwisie Filmbox Plus.
Nie przychodzę po pieniądze. Więc po co? Poznać braci.
Premierowe odcinki Dziedziczki od poniedziałku do piątku o 15 na kanale Novelas Plus.
Dziedziczka. Odcinek 74. Występują.